To jest kompletnie nierealistyczne, że musisz cały czas z dziewczyną rozmawiać o truskawkach, cały czas musisz rozmawiać z nią o jej ulubionych zabawach. Nie musisz cały czas na siłę jej pokazywać, że z nią teraz flirtujesz. Cześć, z tej strony Paweł Grzywocz, a w tym nagraniu chciałbym Ci powiedzieć o nierealistycznych oczekiwaniach mężczyzn przy podejściu, przy rozmowach z kobietami, w relacjach z kobietami. Pojawił się taki komentarz pod jednym z moich filmów z rozmową z dziewczyną, że było w tej rozmowie mało flirtu. Chodziło prawdopodobnie o techniki flirtu z kursu konwersacji, 77 technik flirtu i tym podobne różne tam dwuznaczności i tak dalej, tak jak tam techniki flirtu są, to właśnie o, że tak mało tego flirtu było w tej rozmowie. No i teraz to, co istotne, co chciałem Ci wytłumaczyć na ten temat, ekstremalne podejście mężczyzn do tego. Miałem takiego jednego klienta i teraz o co chodzi, zanim przejdę do tego, kiedy jest tego dużo, kiedy jest mało, kiedy jest za dużo humoru, za dużo flirtu, kiedy jest za mało, jak rozmawiać z kobietami, zanim przejdę do sedna, to musimy zrozumieć jedną pewną bardzo ważną zależność. Mianowicie, kiedy mamy osobę, która ma zaniżone poczucie wartości, bo często mamy, większość ludzi ma, ale jak już się o tym dowiemy, no to trzeba nad tym popracować i tak dalej. I zanim się dowiemy o tym wszystkim, to jesteśmy podatni na ekstremalne stosowanie różnego rodzaju porad, które mogą nam być prezentowane jako jakieś takie magiczne złote grale, które teraz nam rozwiążą większość naszych problemów. Szybkie pigułki, bo tak działa marketing, tak? Że najlepiej się sprzedają szybkie pigułki. Teraz łyknij, połknij, a jutro obudzisz się innym, lepszym człowiekiem, co niestety tak nie działa. Więc tutaj odsyłam Cię do analizy rozmowy mojego czytelnika. Możesz wpisać w Google dokładnie, o czym rozmawiać z kobietą, żeby przyszła na spotkanie. Analiza rozmowy. Jak wpiszesz takie hasło, to wtedy pojawi się artykuł z tą rozmową tego czytelnika. I w skrócie ta rozmowa polegała właśnie na ekstremalnym stosowaniu poczucia humoru, różnego rodzaju zaczepek, droczenia się aż do przesady. W skrócie on gdzieś tam zagadał do dziewczyny na ławeczce w galerii, coś tam z nią pogadał, że cześć, chciał się z nią zapoznać, zapoznał jak ma na imię i się zapytał, co lubisz robić w życiu, jakie masz tam zainteresowania. I dziewczyna odpowiedziała, że interesuje się fotografią. No to on zaczął żartować, że a, ha, ha, a co lubisz fotografować? Może akty, ha, ha, ha. A ona nie, no tam naturę, nie, czy coś i normalnie mu odpowiada. A on mówi, aha, czyli nie jesteś taką dziewczyną, która lubi na przykład, nie wiem, uchwycić, jak ptaki lecą w locie i one ze sobą tak, powiedzmy, gruchają te ptaki. A ona, no niekoniecznie, bardziej lubię może jakieś takie statyczne czy coś. I ona normalnie tam, wiesz, mu opowiada, co jeszcze nic nie znaczy na tym etapie, bo dziewczyna, no widzi, że nieznajomy, to co, nie będzie chyba jakoś z nim super flirtować w pierwszym jakby zdaniu rozmowy.
I potem ona, też jeżeli chodzi o inwestycje, to słyszę nieraz, że mało kobiety inwestują, do czego przejdę w kolejnym nagraniu. I ona mu tam odpowiedziała, no a ty? A ty czym się interesujesz? A on na to, no wiesz, moim zainteresowaniem jest spacer farmera z siatkami z Biedronki. Ha, ha, ha. No i ona tak, no <laughs> fajnie, nie? No ale tak poważnie, czy coś chciała się czegoś o nim dowiedzieć, tak? Bo jak już rozmawiamy, to rozmawiamy. I jeszcze się go zapytała, no co porabia w życiu? No bo często kobiety jakby same nie wiedzą, o czym mają rozmawiać, jest ktoś nieznajomy, więc to nie jest tak, że one od razu lecą na kasę, tylko po prostu chciałyby się zapytać, no co porabiasz w życiu, tak? Na luzie. Ile powiesz, tyle powiesz. Możesz powiedzieć branżę, możesz powiedzieć ogólnie, czy pracujesz, studiujesz, czy tylko pracujesz. Ogólnie. Ogólnie po prostu co porabiasz w życiu, żeby jakoś podtrzymać ciekawości rozmowy. No i się pyta, no a ty co porabiasz w życiu, nie? A on na to, aha, jestem dyspozytorem w elektrowni atomowej. Coś ten deseń. Cały czas humor. No i potem po paru takich dalszych zaczepkach, droczeniach i braku jakiejkolwiek treści właściwie w tej rozmowie, on się zapytał na do widzenia, no to jaki jest do ciebie numer telefonu? A ona była zdziwiona, ha? Że ona powiedziała, ha? Serio? Ha? Serio? Że ona była zdziwiona, że hopie, ty przychodzisz do mnie, jej się wydawało chyba, że on sobie z niej jaja robi, że się z niej nabija w ogóle, że do niej podszedł i potem jeszcze się pyta, jaki jest do niej numer telefonu, podczas gdy treści jakiejś takiej emocji, takiego zaufania właśnie, zaufania, jakiegoś takich wspólnych tematów, czyli jest to prawo takiego wspólnych jakichś tematów, żeby coś was razem też coś połączyło, coś interesowało, jakieś połączenie, jakieś tematy, wartości, zainteresowania, cokolwiek wspólnego, żeby zbudować w tej rozmowie, to tego niestety nie było. I to jest, i on to notorycznie, on często do mnie pisał i notorycznie popełniał tego typu błąd, aż w końcu przyjechał ze mną się spotkać na konsultacji 1 na 1. Podeszliśmy do pierwszej dziewczyny, żeby porozmawiać. Porozmawialiśmy z nią 10-12 minut, coś takiego. I on normalnie tak, no nie, i mówi, wiesz co? Ty w ogóle jakby nie stosowałeś tych wszystkich tych humorów i tak dalej, bo ty ją tak naprawdę, to ty ją zahipnotyzowałeś wzrokiem, uśmiechem, mową ciała i cały czas staliście do siebie tak frontem, pewnie siebie i ona ci patrzyła w oczy i ty jej patrzyłeś w oczy i się uśmiechaliście do siebie, jak mówiliście. A te tematy sobie tak płynęły i wiesz, i tak naprawdę gdyby na przykład czytał tę rozmowę, no to bym wtedy myślał, że w sumie to jest nudna rozmowa. Bo tam rozmawialiśmy trochę, no trochę rozmawialiśmy o używkach, trochę o jakimś takim filmie z 50 Centem, Trochę właśnie o jakichś takich wojnach gangów, trochę o imprezach, trochę o piciu alkoholu, trochę o jej młodszym rodzeństwie, bo ma taką malutką siostrzyczkę, co w wózku jeszcze się ją prowadzi. To są bardzo ważne rzeczy, żebyś nie oczekiwał, żebyś nie myślał sobie, to jest kompletnie nierealistyczne, że musisz cały czas z dziewczyną rozmawiać o truskawkach, cały czas musisz rozmawiać z nią o jej ulubionych zabawach z określonego wieku. Nie musisz cały czas rozmawiać o jej ulubionych pozycjach, na przykład w jodze albo do spania. Nie musisz cały czas na siłę jej pokazywać, że z nią teraz flirtujesz, bo to jest przegięcie. To znowu wtedy to jest tak, jakbyś wziął, nie wiem, kwiatki, czekoladki, rzucił jej to wszystko pod nogi i pokazał, jak bardzo jesteś zainteresowany. I tak samo, kiedy mężczyzna na siłę próbuje pokazać, hej, teraz z tobą zaflirtuję, jak cię zaraz zaflirtuję, to normalnie będziesz moja. Kobieta to widzi na kilometr, że masz jakieś ciśnienie, że chcesz coś udowodnić za wszelką cenę. To jest przegięcie, trzeba się wyluzować, trzeba się wyluzować. Dlatego jak są te rozmowy z kobietami, to po prostu większość tej rozmowy to powinna być wymiana historii, ciekawych jakichś takich skojarzeń, przemyśleń, refleksji, przeplatane to wszystko powinno być poczuciem humoru, czy czasami jakąś zaczepką, jakimś droczeniem. Natomiast samo to, że podszedłeś do dziewczyny nieznajomej na dodatek, gdzie niekoniecznie jest jakiś duży kontekst, ale na przykład mały kontekst, park, osiedle, sklep osiedlowy, czy gdzieś na jakimś wydarzeniu tematycznym, no to podchodzisz do niej i sam fakt, że do niej podszedłeś i z nią rozmawiasz, to już jest okazaniem zainteresowania. Nie trzeba na siłę jeszcze jej pokazywać, że och, teraz to zaflirtuję. Jednak trzeba mieć w tym po prostu balans. Balans. A mężczyźni mówią, nie no, muszę z nią tak mocno flirtować. Na przykład, nie wiem, można nawet wziąć ten kontakt wzrokowy i uśmiech i cały czas <laughs> no, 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 no. I do przesady ten kontakt wzrokowy, do przesady ten uśmiech i dziewczyna pomyśli, no kurde, psychopata, normalnie gościu, nie wiem, chyba ma coś do ukrycia, chyba coś próbuje mnie na siłę przekonać do czegoś. Więc nie należy jakichkolwiek porad brać do ekstremum i stosować je na siłę, bo ktoś tak gdzieś powiedział. Tylko właśnie na spokojnie, balans zachować, to jest mega, mega, mega ważne. I delikatnie, delikatnie, subtelnie, że po prostu już samo to, że zagadałem, tu gdzieś tu się uśmiechnąłem, delikatny uśmiech, nie szczerzymy zębów, bo też kiedyś miałem taką fazę na szczerzenie zębów, żeby pokazać, jak jestem pewny siebie. Normalnie, naturalnie, na spokojnie. I żeby to wszystko było takie wielowymiarowe, czyli trochę humoru. Tak samo zobacz, jak ja mówię, ja przerysowuję w tym nagraniu trochę, żeby cię obudzić z niektórych takich błędnych założeń, to żeby utrzymać twoją uwagę, bo to też jest nagranie, to jest pewnego rodzaju występ, tak się nie rozmawia na przykład gdzieś z kimś, jak kogoś poznajesz. To żeby zainteresować kogoś na tym nagraniu, ja jestem bardziej wyrazisty niż na przykład kiedy rozmawiam z kimś. Jakbym tak podszedł z taką energią do dziewczyny gdzieś, to ona raczej no, mogłaby się mnie wystraszyć, że może ja się czegoś nawciągałem.
Mogą być takie jakby obawy, tak? Jeżeli ktoś jest zbyt energiczny, zbyt jest jakiś taki dynamiczny, to możesz wystraszyć, szczególnie kiedy jest to takie ciche, spokojne miejsce codziennego użytku, to można wystraszyć dziewczynę, będąc znowu nadmiernie dynamicznym. Wniosek najważniejszy jest taki: nic na siłę, nic zero jakichś ekstremalnych, wiesz, no z tym nic na siłę to też mi się kolejny zaś kojarzy temat, że no, na siłę to może zagaduj do tych kobiet, tak? Bo zaś sobie niektórzy do ekstremum to biorą i mówią, no ja się teraz wyluzuję, bo mi się nie chce tak do tych kobiet za bardzo zagadywać, no jakoś tak mnie nie ciśnie, wiesz, no ja może coś tam w internecie popisuję sobie, no ale jakoś tak. No nie ma tych zagadań i nie chcę się presjonować po prostu. To nie o to mi chodzi. Chodzi mi po prostu o to, że jak już rozmawiasz z kobietą, to wtedy nie rób na siłę jakichś tam technik, tylko po prostu tak to wstrzykuj jako taki dodatek, tak, taka przyprawa, tak przyprawiaj. To jest wtedy super. Przyprawiaj tą interakcję tym. Ale same interakcje muszą być. Nie ma podejść, nie ma randek, taka jest zależność. Także zachęcam Cię do regularnego zagadywania do kobiet, zarówno w miejscach z większym kontekstem, w miejscach tematycznych, jak i w miejscach z mniejszym kontekstem, w codziennych sytuacjach. Zapraszam Cię serdecznie do porad mailowych. Jeżeli jeszcze na nich nie jesteś, to kliknij w link poniżej tego nagrania i zapisz się na nie. Daj kciuka w górę dla zasięgu i subskrybuj kanał. Ja Ciebie serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia w pozostałych materiałach, poradach mailowych, a także w programie z podejściami do kobiet, i tym mniejszym, i tym większym. Pozdrawiam Cię i do następnego razu. Cześć!